Siemaneczko, z tej strony Kalo i Raw otwiera, no cóż, Liv Morgan. Z tego co wiem, to na dzisiejsze Monday Night Raw były zapowiedziane tylko dwie walki. A tutaj pojawia się Liv Morgan i to z mikrofonem. Zobaczmy, co ma do powiedzenia. No cóż. <laughs> Ciężko się nie zgodzić w tym momencie z Liv Morgan, z tym, co mówi. A to jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. No, czy zasługuje na ten tytuł? No to myślę, że dowiemy się w przyszłym tygodniu. Bardzo ciekawy start show. No to już wiem, że za tydzień Rhea Ripley zmierzy się z Liv Morgan o miano pretendentki do tytułu kobiet. A teraz, moi drodzy, pora przejść do walk. Na dzisiejszym show mamy zaplanowane dwie walki. LA Knight zmierzy się z Pete'em Dunne'em. Natomiast później main event, na który czekamy wszyscy, który jest pokłosiem pierwszego Monday Night Raw, kiedy to CM Punk skrytykował Nia Jax za to, jakie wyznaczyła osoby do walki o tytuł World Heavyweight. Jak dobrze pamiętamy, niestety R-Truth zdobył tytuł World Heavyweight Championship. No ja do niego nie mam pretensji, to nie jest zły człowiek, on zawsze bardzo pozytywny. No i do Ashante Adonisa, no ale były to osoby, które absolutnie nie zasłużyły na to, żeby zostać mistrzami World Heavyweight. No i zgadzałem się tam z CM Punkiem, bo to on na to zasługuje na pewno bardziej niż obecny mistrz. No ale cóż, Pete Dunne kontra LA Knight. Taka walka została na dzisiaj wyznaczona. Zobaczymy, który z zawodników będzie prezentował się lepiej. Czy będzie to Pete Dunne, czy LA Knight, kto zgarnie zwycięstwo. No może ta walka będzie jakimś, nie wiem, będzie jakąś podstawą na przykład do tego, żeby jeden albo drugi zawalczył o tytuł interkontynentalny, albo może nawet i tytuł WWE, chociaż tego kwestia rozstrzygnie się w następnej walce w main evencie. Przypominam, Extreme Rules match Omos kontra CM Punk. Omos został wyznaczony przez Nia Jax. No i pytanie, czy jeżeli Omos wygra, no to on też z góry zostaje pretendentem do tytułu WWE, bo o tym nie było mowy. No jeżeli tak, no to <laughs> R-Truth może mieć lekkie kłopoty, no ale wróćmy do samej walki. Jak widzimy, kapitalnie rozpoczyna to LA Knight, Pete Dunne, Butch zwany kiedyś jeszcze za czasów stajni z Sheamusem i z Richem Hollandem. LA Knight rozpoczyna bardzo mocno double foot stomp na twarz Pete'a Dunne'a i jeszcze dokłada tutaj kolano. No to musiało go boleć. Zobaczmy, LA Knight, Irish Whip na Pete Dunnie. Pete Dunne teraz w narożniku obijany przez ulubieńca fanów, niewątpliwie LA Knight, yeah, jest ulubieńcem fanów. Będziemy mieli przypięcie, czy to będzie koniec tej walki? 1, 2, I tutaj Pete Dunne złapał linę, więc mamy rope break. Sędzia pokazuje, że walka musi odbyć się tutaj dalej. Zobaczmy, Pete Dunne bardzo mocno oberwał na samym starcie, <laughs> jeszcze teraz nie trafił tym kolanem, próbował wykorzystać sytuację, no ale jednak nie. LA Knight bardzo mocno dominuje i zobaczymy, jak długo dominować będzie nad Pete'em Dunne'em. Mamy teraz serię ciosów prosto w głowę, no może mądrości chcę mu trochę dodać. No oczywiście tak z przekorem w tym momencie rozmawiam, no ale wiecie, jaki ja jestem, ja się nie gryzę w język, a teraz jest na narożniku LA Knight, Pete Dunne wstaje, LA Knight, Double Axe Handle. No to było naprawdę bardzo ciekawe. LA Knight poszybował poza ring, atakując Pete'a Dunne'a i będziemy mieli, proszę bardzo, ależ nim rzucił w tym momencie. No i Pete Dunne jest w ogromnych opałach i ponownie ten double foot stomp na twarzy. Za chwilę może się okazać, że twarz Pete'a Dunne'a będzie potrzebowała pewnego rodzaju remontu. No widzimy, że już są pewne obicia na jego twarzy. No i kłopoty Pete'a Dunne'a, kłopoty Pete'a Dunne'a, ale świetna dominacja ze strony LA Knighta. On tutaj pokazuje, kto jest tym zawodnikiem, który rozdaje karty w tym starciu i tym, który w ostatnim czasie zdecydowanie święcił lepsze sukcesy. Sędzia liczy, no ale Pete Dunne wraca do ringu. Teraz, jak widzimy, Pete Dunne wykorzystuje sytuację i będziemy mieli roll-up, ale tylko i wyłącznie jeden. No zdecydowanie ciekawy sposób na to, aby tą walkę zakończyć. No takie zwycięstwo to zwycięstwo, więc mimo wszystko nie można byłoby mieć tutaj w żaden sposób pretensji do Pete'a Dunne'a, że wygrał, no bo jednak roll-up to też jest zwycięstwo, jest on dozwolony, a teraz świetnie LA Knight rozbija tą dźwignię na rękę poprzez powerbomb, ale ta ręka tutaj bardzo mocno boli i jak widzimy, ponownie za rękę LA Knighta bierze się Pete Dunne, może w taki sposób, żeby osłabić dłonie LA Knighta. I zobaczmy kapitalny Enziguri w wykonaniu Pete'a Dunne'a, który poczuł moc i Pete Dunne może już za moment tą walkę zakończyć. No i właśnie o tym mówiłem i będziemy mieli przypięcie Pete'a Dunne'a na LA Knightie. Jeden, ale tylko i wyłącznie jeden. LA Knight tak szybko się nie poddaje. Pete Dunne na narożniku i kapitalny ponownie cios. No i duże kłopoty, duże kłopoty LA Knighta w tym momencie, ale może za chwilę jeszcze znajdzie jakiś sposób, żeby odpowiedzieć, bo jeżeli nie, no to tutaj ewidentnie mamy sytuację idealną dla Pete'a Dunne'a, który rozdaje karty. Będziemy mieli odbicie od lin. Pete Dunne i Enziguri po raz kolejny. No LA Knight w tym momencie jest w świecie Pete'a Dunne'a, który raz jeszcze jakąś ciekawą akcję nam przygotował i prawdopodobnie będzie to to samo, o tym właśnie mówię. Oj, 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 wielkie, ogromne kłopoty LA Knighta, ulubieniec fanów w tym momencie gra tak, jak mu Pete Dunne zagra i Pete Dunne atakuje teraz nogę LA Knighta. Seria kopniaków, no LA Knight musi znaleźć sposób, żeby w jakiś się urwać z tego obłędu. No tutaj naprawdę Pete Dunne rozdaje karty bardzo mocno, bardzo mocno wykorzystuje sytuację, ale ryzykownie, no i się to chyba nie opłaciło Pete'owi Dunne'owi. Dropkick w wykonaniu LA Knighta to wielka szansa dla byłego mistrza interkontynentalnego. LA Knight ma już w narożniku Pete'a Dunne'a i wykonuje serię ciosów prosto w podbrzusze, prosto w tułów. No i LA Knight może tutaj coś ciekawego nam zaprezentuje. <laughs> Kompletnie nieudany ruch ze strony Pete'a Dunne'a. No i LA Knight wykorzystuje sytuację. Zobaczmy, mamy kontrę ze strony Pete'a Dunne'a i kontrę ze strony LA Knighta. Zobaczmy, panowie stoją między sobą i wyprowadzają ciosy. Kto z nich wyjdzie zwycięsko? Zobaczmy. Teraz Pete Dunne wyprowadza cios, ale również LA Knight. I jeszcze raz Pete Dunne i znowu LA Knight. No i Pete Dunne czuje moc, jak widać, no i mu się to opłaciło. O, chyba tak średnio. LA Knight rozdaje karty i wykonuje clothesline i zagrzewa do wstania swojego przeciwnika. LA Knight. LA Knight, proszę bardzo, Blunt Force Trauma w wykonaniu LA Knighta i będziemy mieli pin 1, 2 oraz 3. Koniec walki, LA Knight pokonuje Pete'a Dunne'a. Oj, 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 a tutaj do ringu zmierza Drew McIntyre, czyli mistrz interkontynentalny. Co tutaj to ma oznaczać? Czyżby Drew McIntyre stwierdził, że LA Knight jest rywalem, który mógłby w przyszłości mu zagrozić, a może właśnie Drew McIntyre stwierdził, że tą walką sobie LA Knight na ten tytuł zasłużył. Zobaczmy, zobaczmy. No, mamy stare down. No i Drew McIntyre. No właśnie, no właśnie. I przechodzimy do main eventu. Szybko to leci, no bo dzisiaj tylko dwie walki. Ale CM Punk kontra Omos to będzie chyba, myślę, że starcie, które dlatego zajmie nam trochę więcej, moi drodzy. CM Punk kontra Omos, a dlaczego trochę więcej? Bo to Extreme Rules match, walka specjalna. Zobaczymy, czy ten brak zasad będzie działał na korzyść CM Punka, czy jednak Omosa. No CM Punk jest w sytuacji patowej, jest pokłócony. Myślę, że można tak stwierdzić z Nią Jax, która jest świeżo upieczoną generalną menadżerką Monday Night Raw.
No i co będzie miała w głowie Nia Jax na najbliższe tygodnie, na najbliższy czas, jak ona nią jest? No mam nadzieję, że jednak w przypadku, gdy będzie przesadzać, no to Triple H ruszy głową i odbierze jej tą możliwość. CM Punk, moi drodzy. Co tu dużo o nim mówić? Legenda, absolutna legenda, jedna z największych gwiazd w historii WWE, czy najlepszy wrestler XXI wieku, no to tutaj musielibyśmy troszeczkę dłużej podyskutować. No, moim zdaniem nie, ale gdzieś zawsze CM Punka bardzo, bardzo, bardzo mocno darzę sympatią. Jeżeli ktoś ogląda mnie trochę dłużej, no to zdaje sobie z tego sprawę. No ale Omos to jest taki rywal, że CM Punk może mieć ogromne kłopoty. To jest wielki człowiek, to jest super heavyweight. No i Extreme Rules match, z całym szacunkiem do CM Punka, no ale ja tutaj stawiam na Omosa ze względu na warunki fizyczne. Jest tu CM Punk underdogiem, ma lepsze umiejętności ringowe, ale siła Omosa, moi drodzy, siła Omosa, musimy to brać jako pewną zaletę, no i pewną przewagę. Nie ma tu żadnej wątpliwości, tym bardziej w Extreme Rules meczu. Nie wiem, gdyby to był Steel Cage match, no to tutaj CM Punk mógłby na przykład uciec przez klatkę. Chyba najgorzej by było, gdyby CM Punk zmierzył się z Omosem w Hell in a Cell meczu. To byłaby tragedia, naprawdę. Wielki człowiek, jeśli chodzi o wzrost, Omos, i wielki wagowo, no. No zobaczcie, jaki to jest kolos, no. Z nim to mógłby się mierzyć Undertaker, chociaż Undertaker wcale aż tak wielki jak Omos nie był. No nie wiem, myślę, że The Great Khali, Big Show, Mark Henry, to byliby zawodnicy, którzy byliby w wadze Omosa, ale nie CM Punk, który wygląda jak, no nie wiem, no Omos to jest po prostu dwa CM Punki. No, taka jest prawda, moi drodzy. No i ta siła jednak jest ogromna. No i zobaczcie, jak on w ogóle też wchodzi przez ten ring. Ten ring przy Omosie wydaje się być mały. CM Punk jeszcze mniejszy. Omos kontra CM Punk Extreme Rules Match w main evencie dzisiejszego Monday Night Raw. I zobaczmy, kto tutaj rozpocznie. Oj, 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 no i o tym właśnie mówię, o tym mówię, moi drodzy. Co za cios w podbrzusze, ależ odleciał CM Punk. Omos jest po prostu destroyerem, jest niszczycielem. No zobaczcie sami, oj, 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 będzie teraz miażdżył głowę CM Punka, no byłoby to naprawdę niebezpiecznie. No, jak on nim rzuca lekko, jak nie wiem, jak jabłkiem, albo jak kamieniem na przykład do wody, jak się jest nad rzeką i się puszcza kaczki. A tutaj proszę bardzo, jeszcze maczuga prosto w plecy. O, ale Omos jest mocny, ale Ale że on jest silny w porównaniu do CM Punka, ale teraz CM Punk odpowiada, przed nim wielka szansa, o właśnie, o tym mówiłem. Takie uderzenie CM Punka za bardzo chyba nie będzie robiło na Omosie żadnego wrażenia. No i zobaczcie, seria ciosów, no ale co z tego? Co z tego, że on je zadaje jak Omos, wystarczy, że raz tak mocno uderzy i on jest po prostu, że tak powiem, w innym świecie. I jeszcze teraz Omos będzie rzucał CM Punkiem prosto w stalową część ringu, ależ to musiało być bolesne. I teraz kopnięcie i będzie rzucał CM Punkiem Omos. No oj, oj, te plecy CM Punka mogą naprawdę ucierpieć. Wiemy, że on kontuzję pleców miewał wiele razy, no byle żeby się żadna nie odnowiła, bo to jest naprawdę bardzo niebezpieczne starcie. Już Sledgehammer wchodzi do gry, Extreme Rules Match. Zasady, które są absolutnie nieistniejące, jeśli chodzi o użycie przedmiotów. Zobaczmy, no ależ rzut. Ależ rzut. Omos czuje moc, Omos czuje moc, a CM Punk jest po prostu niszczony w tym momencie, chociaż teraz jest wielka szansa dla Punka, który powalił dzięki uderzeniu na nogę Omosa i może to będzie taka dobra taktyka, aby te nogi tego giganta zniszczyć. Będzie wtedy to taki kolos na glinianych nogach, czasami się tak mówi w odniesieniu do firm wielkich. No ale dobrze, zobaczmy teraz, albo na przykład państw, i teraz następuje na brzuch Omosa CM Punk i nieudany kopniak. Zobaczmy uderzenie, uderzenie, uderzenie i będziemy mieli DDT w wykonaniu CM Punka, a Omos musi zbierać bęcki. Nareszcie troszeczkę sytuacja się przetasowała w ringu. No i CM Punk zakłada na głowę Omosa nogi, jak widzieliśmy przed momentem, łokcie zawędrowały prosto na jego czoło i znowu te nogi, znowu te nogi i to może sposób, ale Omos natychmiastowo odreagowywuje. Zobaczmy, zobaczmy, Jezus Maria, to kolano i będziemy mieli przypięcie i to będzie koniec tej walki, ale nie, to jest tylko i wyłącznie zero, bo CM Punk natychmiastowo odkopuje, mimo że zebrał masę ciosów, na to jest jeszcze za mało. R-Truth? Co tu robi R-Truth? Nie mam zielonego pojęcia. Omos też trochę zdziwiony, tak samo jak CM Punk, i obserwuje sytuację Lil Jimmy na CM Punku w wykonaniu R-Trutha. Tutaj nie ma żadnych dyskwalifikacji. Jeden. A CM Punk odkopuje, ale co tu się w tym momencie wydarzyło, moi drodzy? No sytuacja ciekawa, no R-Truth, skąd on się wziął, ale widać, że CM Punk się wściekł. CM Punk jest bardzo zły i wraca do tego starcia, ale R-Truth zaatakował poprzez Lil Jimmy CM Punka, ale dlaczego to w ogóle zrobił? No i CM Punk się wściekł, jak wspomniałem wcześniej. Mamy w tym momencie krzesełko i zobaczmy, ale Omos wykorzystuje sytuację. Będziemy mieli Chokeslam! Good night, CM Punk. Ja myślę, że to już jest koniec. Jeden. Ale CM Punk odkopuje. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. I jak widzimy, CM Punk wstaje. Jezus Maria, ale on tego uniknął i to jest wielka szansa dla CM Punka. Będziemy mieli roll-up, ale nic z tego. Więc znowu wracamy do sytuacji sprzed chwili, kiedy to zawodnicy obijają się nawzajem, a teraz obecność krzesła świetnie wykorzystuje CM Punk poprzez obijanie nogi. Zobaczmy, ta lewa noga może być bardzo mocno bita, no i Omos będzie mieć problem ze wstawaniem. I jeszcze raz wykorzystał to krzesło, kapitalnie dołożył elbow. I CM Punk, jak widać, ma jakiś pomysł, jest i krzesło w narożniku. Co robi Punk? Uuu, running knee i jeszcze do tego dokłada clothesline. No i co teraz CM Punk pokazuje, że będzie za chwilę szedł do spania Omos. I czy tak będzie w tym wypadku? Jak on go wyniósł? Jak mu to się udało? Go to sleep, Omos. I czy to jest koniec tej walki? 1, 2 i 3. Nie, jednak nie, jednak nie, szanowni państwo. CM Punk nie pokonuje Omosa. Omos odkopuje, na niego to było zdecydowanie za mało. Jeszcze głową pierwszą wylądował właśnie w narożniku, gdzie to krzesło czekało na jego ogromną głowę, na tą nigeryjską ogromną głowę Omosa, bo przecież on pochodzi właśnie z Nigerii. No ale zobaczmy teraz CM Punk czeka na tą sytuację, co by tutaj zrobić z Omosem i będziemy... Ojej, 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 Omos czuje moc. To się naprawdę może bardzo źle dla niego skończyć, dla CM Punka. A co tutaj? Tym się zaskoczyłem, mamy jeden, ale co za odpowiedź CM Punka? 1, 2 i nie ma końca tej walki. Już myślałem, <laughs> że to się w taki sposób zakończy. CM Punk szuka takiej możliwości i ten cios położył na nogi nawet tak wielkiego człowieka jak Omos. I co robi CM Punk? Bierze się wciąż za okopywanie nóg. No i problemy, problemy, problemy Omosa. Atakowana jest ta noga, no ja myślę, że one go już mogą boleć. Cały czas CM Punk się na tym skupia. Jak widać, to jest taktyka, która działa, bo są momenty, w których to Omos dominuje, ale są też momenty, w których to CM Punk bierze górę. Oj, oj, chyba za dużo sobie pozwolił CM Punk. Omos będzie przypinał. No i chwila, panie sędzio, ale to jest oszustwo. Ale CM Punk natychmiastowo odkupuje. CM Punk jest wściekły. Jezus Maria, The Kolos w wykonaniu Omosa, ale CM Punk odkopuje. <laughs> No to jest za wcześnie, aby tą walkę zakończyć. Chyba jest Omos trochę w szoku w tej sytuacji i będziemy mieli znowu, co tym razem wykombinował Omos. No jest atakowanie głowy, ale CM Punk odpowiedział, zobaczmy. I znowu The Kolos w wykonaniu Omosa. Ja myślę, że to jest koniec tej walki. Jeden.
What? Co tu się wydarzyło? CM Punk go natychmiastowo odkopał. Czyżby Omos miał zrezygnować? On chyba nie wie, co ma robić, dlatego sięga po przedmioty. Mamy tutaj kendo stick i zobaczmy. Oj, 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 CM Punk ma kłopoty. Takie mocne uderzenia, że ten kendo za chwilę się połamał po drugim uderzeniu. Omos jest wściekły. Kontra ze strony CM Punka. CM Punk będzie mieli small package. Czy to będzie koniec tej walki? 1, 2. Nie, Omos odkopał, Omos odkopał, ale to szansa dla CM Punka. CM Punk, nie wiem, ostatnią resztką sił, swoim charakterem walczy z Omosem. Ja już byłem przekonany, że to będzie koniec tej walki i ponownie za nogi Omosa się bierze. Te nogi na pewno są już dość mocno ubite, no ale taki kolos jak Omos, no to będą ogromne kłopoty. CM Punk będzie po coś sięgał poza ringiem, tylko po co? To jest dobre pytanie. Ponownie mamy kij od Kendo, który jest rzucony przez CM Punka. CM Punk również decyduje się na wzięcie krzesła i do ringu wchodzi i tylko po to, żeby... O Jezus! Co za chair shot prosto w głowę! To musiało Omosa boleć i jeszcze po brzuchu mu dał i próbował po nodze trafić. Omos się jednak z tego wykaraskał poprzez wyrolowanie się z tej sytuacji. <laughs> I teraz jeszcze raz, już raz to dzisiaj w tej walce widzieliśmy i CM Punk pokazuje, że ma zamiar tą walkę za moment zakończyć. I czy tak również będzie w tym wypadku? Skąd on ma tę siłę, żeby podnieść Omosa? Go to sleep, good night, Omos. 1, 2 i nie, Omos odkopuje to. <laughs> Nie wierzę w to po prostu, ja w to po prostu nie wierzę, że ta walka się jeszcze nie skończyła, moi drodzy. Tyle, ile ciosów oberwał CM Punk, tyle ciosów, ile oberwał Omos. To już dawno się powinno zakończyć, a jednak się nie Co za ruch ze strony Omosa, Enziguri w wykonaniu Omosa. Ciężko mi w to uwierzyć, <laughs> że taki ruch był w stanie wykonać ten zawodnik. No i Omos jest tutaj przygotowany. Co to było? Nie mam zielonego pojęcia, ale wiem, co szykuje Omos. To będzie prawdopodobnie powerbomb. I tak jest, rzucony CM Punk, a Omos czuje moc. On szykuje się po to, aby zakończyć to starcie. Tak mi się, moi drodzy, wydaje, jednak nie. Jednak tak. Zobaczcie sami. Chokeslam. To jest koniec tej walki. Jeden. Nie, CM Punk odkopuje. No to chyba Omos nie wie, co się w tym momencie dzieje. CM Punk jest zawzięty. On tyle drogi pokonał, żeby się tutaj znaleźć. Że musiał, że po prostu musi dać siebie wszystko, oddać zdrowie i pokazać, że zasługuje na walkę z R-Truthem, ale Omos go teraz zrobił, oszukał CM Punka. <laughs> No i proszę bardzo, jeszcze Kendo i znowu Kendo poniszczone na CM Punku. Na nogę mu jeszcze stanął. Oj, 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 co proszę bardzo. CM Punk szybko się z tego wykaraskał. No już to wcześniej mówiłem, że się wykaraskał Omos, no to może uciekł od takiej tragicznej dla siebie sytuacji CM Punk.
Oj, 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 no i tutaj ewidentnie przegrywa z Omosem, który siły ma jeszcze więcej niż on i o tym mówię. Ciężko się to ogląda, moi drodzy, Omos po prostu niszczy CM Punka i to może zaraz się skończyć. Zobaczmy, poza ringiem The Koloss. Oj, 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 oj. Moi drodzy, ja myślę, że to już będzie koniec tej walki. CM Punk się ledwo rusza. Omos jeszcze tą siłę ma, no ale on jest wielki. Bardzo ciężko jest pokonać takiego rywala. Trzeba to zrobić w taki sposób. Zaciął się Omos, moi drodzy, czy na coś... Nie wiem, co robi Omos, czy on się zaciął, czy na coś czekał. Ale jeszcze Springboard Crossbody w wykonaniu CM Punka. Jejku. No dobrze. CM Punk ma w ringu Omosa, a Omos w tym momencie będzie wykonywał akcję, która tą walkę zakończy. Powerbomb. Jeszcze bierze krzesło. Jeszcze go dobija. I to jest prawdopodobnie koniec. 1, 2 i 3, nie! CM Punk zdołał odkopać. Omos nie wie, jak to się dzieje. To są takie emocje, moi drodzy. Kto wygra to starcie? Czy będzie to CM Punk, czy Omos? I uwaga, wyniesienie do The Koloss nieudane przez Omosa. I co robi CM Punk? CM Punk, nic mu się tutaj nie udało. Rzuca nim Omos po raz kolejny. Oj, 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 jeszcze na nim stanął. No przecież CM Punk w tym momencie jest ledwo żywy. Naprawdę. Ja nie wiem, jak on jeszcze jest w stanie się nie poddawać, jak on był w stanie odkopać przy tych dwóch. Po tym wszystkim wykorzystuje sytuację CM Punk i to jest jego szansa. 1, 2, 3. CM Punk pokonuje Omosa i co tu się wydarzyło, moi drodzy? Co tu się wydarzyło? Ale co się dzieje w tym momencie poza ringiem? CM Punk starał się uciec od Omosa, ale Omos go złapał i jeszcze walczy CM Punk, próbuje, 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 ale mu się to w ogóle nie udaje. O nie, o nie, będziemy mieli chokeslam poza ringiem. To jest tragedia, to co się w tym momencie dzieje, moi drodzy. Oj, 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 widzę, że R-Truth jest tam, gdzie właśnie Omos rzuca CM Punka, chyba po to, właśnie do R-Trutha go rzuca. O co tutaj chodzi? Czy oni mają jakiś sojusz między sobą, czy co? Nie wiem, ale będzie jeszcze The Koloss poza ringiem. To jest po prostu totalna dewastacja CM Punka i rzucony CM Punk prosto pod nogi R-Trutha. No i teraz R-Truth podnosi CM Punka, Lil Jimmy po raz drugi. To oglądamy, CM Punk już chyba sam nie wie, gdzie jest. Po raz drugi, po raz trzeci właściwie Lil Jimmy. Ależ brak szacunku w wykonaniu R-Trutha, który się śmieje z CM Punka po tej walce. O Jezus, nie mogę na to patrzeć. O Jezu, a Nia Jax się cieszy i się śmieje. Co za obrzydliwe zakończenie Raw.